Siema, siema, tutaj Tori, widzowie, spróbujmy pobić rekord łapek w górę tego miesiąca na moim kanale. Musimy przebić sześć tysięcy łapeczek w górę pod odcinkiem. Więc każdy, kto mnie teraz słyszy, zostawia łapę w górę i wierzę, że jak wszyscy to zrobimy, to ten rekord przebijemy. A ja standardowo, jak to prawie codziennie, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Newsów na moim kanale. Jeden news dzisiaj w ogóle jest naprawdę mocny. Jak ja go usłyszałem, to nie dowierzam do teraz, że serio to się wydarzyło, ale jest to prawdą i to coś oczywiście jest związane z Brawl Stars i musicie to wiedzieć. Oglądajcie odcinek do końca, żeby się o tym przekonać. I wiecie co, widzowie, słyszałem, że każdy, kto teraz zostawi suba na moim kanale, no to w kolejnej skrzynce pucharowej, która będzie jakoś za miesiąc, e, będzie miał mega farta i trafi jakiegoś swojego wymarzonego skinka, więc widzowie, no nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale chyba warto spróbować tego subika zostawić. Oczywiście żartuję, ale z góry dziękuję każdemu, kto mnie subskrybuje. Jeśli lubicie Brawl Stars, naprawdę warto mieć suba i być na bieżąco z wszystkimi newsami. A filmik ten zaczniemy sobie od wbicia na Twittera TrueWolfa. Na pewno kojarzycie tego ziomka, bo często tutaj wrzuca jakieś ciekawe rzeczy i używam to w odcinku. No i tak się składa, że wrzucił teraz nowy post, w którym pokazał najczęściej pikowanych, wybieranych zadymiarzy na dany tryb gry. I uwaga, najczęściej granym zadymiarzem na trybie solo, jak widzicie tutaj, jest Buzz, ale zwykły Buzz, nie Buzz Astral. Na duo najczęściej ludzie używają Kita. Ciekawe, wiedzieliście o tym? cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent z wszystkich pików to właśnie jest Kit. Następnie mamy tutaj na Brawl Ballu najczęściej branego Mortisa, to było do przewidzenia i można było się tego domyśleć, ale na Gem Grabie w sumie ja bym bardziej powiedział, że jakiś Surge czy coś w tym stylu, ale jednak też Mortis, sześć przecinek dwadzieścia pięć procent aż, więc naprawdę dużo. Em, dobra, następnie wjeżdżamy sobie na Bounty i na Bounty oczywiście Pipera, nie ma co się dziwić, bo zazwyczaj są tam takie otwarte mapki do snajpienia, więc ona tam idealnie się nadaje i aż trzynaście procent ludzi ją bierze. W sumie tak samo na nokaucie też tutaj Piperka króluje. Em, no i zobaczcie, siedem przecinek piętnaście procent, e, więc bardzo, bardzo często jest tutaj wybierana ta zadymiara. E, ale jeśli chodzi o Hotzona, to takie zaskoczenie dosyć duże, bo jest to Juju. Ja wiem, że to jest mega mocna postać, tak? No nie oszukujmy się, jest giga mocna, ale że najczęściej wybierana na Hotzona? Nie powiedziałbym totalnie. E, no i mamy jeszcze Heista i tutaj o dziwo Colt. No w sumie może nie takie o dziwo, no bo jednak Colt na większość mapek na Heistie mocno się nadaje i mocno oddaje, e, więc to dwanaście prawie procent nie robi tutaj takiego aż zdziwienia. I to są wszystkie te najczęściej wybierane piki. Możecie wy mi napisać właśnie w komentarzu, to postaram się kilku osobom przypiąć serducho, jakimi zadymiarzami gracie najczęściej w Brawl Stars. Jestem ciekawy. A zanim przejdziemy do kolejnego newsa, szybka przypominajka. Dzisiaj jest ostatni dzień, żeby wpisać kodzik torii w sklepie Brawl Stars i zakupić z nim nowy karnecik, em, właśnie ten trzydziestego piątego sezonu, jeśli chcecie brać udział w rozdaniu o jakieś figurki Brawl Starsowych zadymiarzy oryginalnych. Bo pamiętajcie, że dwie losowe osoby, które kupią ten nowy karnecik z moim kodzikiem i na tego maila, którego wam tutaj wyświetlam, e, wyślą mi nagranie lub screena, jak go kupili z moim kodem, no to biorą udział w losowaniu na dowolną figurkę zadymiarza z Brawl Stars.
Em, dlatego dzisiaj jest ostatni dzień i właśnie jutro będą wyniki. Jutro też na odcinku będę pokazywał wszystkie osoby, które kupiły nowy karnecik z moim kodem. Dlatego jak się jeszcze zastanawiacie, czy warto, czy nie, to myślę, że jak najbardziej warto spróbować i czas z tym mini rozdaniem jest do jutra. Kolejny mega ciekawy temat znajduje się na Twitterze YouTube. Ja już wam ostatnio troszkę mówiłem o tej stronce i mówiłem wam, że jest to taki specjalny sklep z mega oryginalnymi pluszakami, które są wykonane w mega naprawdę dobrej jakości. No i sklep ten nawiązał współpracę z Brawl Stars i tutaj napisali, e, że właśnie specjalne Brawl Starsowe pluszaki, jak na przykład taki oto kruk, wlecą na sklep, uwaga, jedenastego lutego o piętnastej zero zero, więc o tej godzinie w ten dzień będziemy mogli wyczekiwać i kupować już tam na tym oficjalnym sklepie em, jakieś kozackie pluszaki z Brawl Stars. Na ten moment wiemy, że na pewno będzie tam Crow i będzie też taka kozacka figurka Leona między innymi, ale to tylko część tych rzeczy i nie wiemy, jakie będą kolejne. Jak wejdziemy sobie na tą stronkę na internecie, to możemy zobaczyć, że tutaj są po prostu pluszaki i wszystkie rzeczy z różnych kategorii, nawet kurde Garfieldy tutaj są jakieś, nie? E, pewnie z każdej bajki by się tutaj znaleźli i tak dalej. Naprawdę jest bardzo duży wybór. Mamy tutaj coś takiego Gone Soon i to chyba będzie pokazywało coś, co za niedługo wchodzi. Em, widzicie, to jest wszystko, co wejdzie za siedem dni, więc szukamy tu jakichś Brawl Starsowych rzeczy, może tu znajdziemy więcej tych pluszaków, jakie jeszcze będą. A i nie pokazali. Upcoming drop, no może tutaj, bo w sumie jakby nie patrzeć, em, no to na razie znamy tylko kruka, a ja jestem naprawdę ciekawy i też jestem ciekawy, w jakich to będzie cenach. Ej, patrzcie, jest, jest, jest! Mamy w sumie chyba tylko tego kruka, mi się wydaje, nie ma nic więcej, serio? Tak, jest kruk jako pluszak, jak widzicie. On będzie tutaj za cztery dni dostępny, ale ile on będzie kosztował, coś wiadomo? Em, na razie chyba tutaj nie napisa-, a, be-, jest cena trzydzieści dolarów, kurczę, troszkę dużo, troszkę dużo, jakby nie patrzeć. Ale naprawdę jakość tych pluszaków jest mega dobra. I mamy jeszcze takiego Leona w takim pudełku oryginalnym, ej, fajny. No powiem wam, i ten Leon też będzie trzydzieści dolarów kosztował. Szkoda, że to jest takie drogie, ale między innymi na tej stronce też będzie za cztery dni drop postaci z Clash of Clans. Em, czy tam z Clash Royale. Mamy Barbariana, jak widzicie, takiego. E, i on będzie figurką, tak jak ten Leon. O, proszę bardzo, szczerze fajny, też bym go przygarnął. Em, no i oczywiście mamy jeszcze, uwaga, takiego smoczka Baby Dragona pluszaka. Ale kozak, szczerze. Naprawdę fajnie wygląda. Ej, jego też bym mega chciał. trzydzieści dolarów też kosztuje, no. Szkoda, że takie drogie są te pluszaki, bo na pewno chętnie bym je sobie zakupił, ale dobra, przechodzimy teraz do najważniejszego tematu odcinka. Widzowie, jesteście gotowi? Temat ten będzie mocno związany z e-sportem, ale spokojnie, bo będzie też on związany z Polską. Czyli z naszym krajem, z naszym kochanym krajem. Mianowicie na pewno wszyscy wiecie, że w poprzednich latach, e, nasza polska ekipa to była Zeta Division. Reprezentował ją Miał, Nowy i oczywiście Gero. No i chłopaki grali w barwach Zety, ale wszyscy teraz myśleliśmy, że ten nowy sezon też na sto procent zaczną znowu w barwach Zety.
że to się zmieniło i że zostają w Zecie, no i po prostu nie będą mieli innego teamu, tylko dalej będzie to Zeta. Ale wczoraj, czyli tak naprawdę parę ostatnich dni przed kwalifikacjami do finałów miesięcznych, chłopaki z Zety strasznie nas zaskoczyli. Okazało się, że oficjalnie opuścili oni Zetę Division i dołączyli oni do organizacji, jaką jest FUT Esports, widzowie, dokładnie. FUT Esports to jest bardzo znana organizacja nie tylko pod względem Brawl Stars, ale też różnych innych giereczek. Jak widzicie, wrzucili oni tutaj specjalny post, gdzie pokazali cały skład swój na dwa tysiące dwudziesty piąty. Jest tutaj Gero, Nowy Miał, czyli cała trójka z Zety. Dodatkowo dochodzi też Lejtox, czyli tutaj menedżer, analityk, na pewno Lejtoxa też dobrze znacie, między innymi robiliśmy z nim wywiady, gdy były mistrzostwa. On jest też tutaj odpowiedzialny za Zetę i też tutaj zostaje, więc bardzo fajnie. I oprócz tego w ekipie będzie także Berkalp Khan chyba jako menedżer. Jak widzicie, to jest taki ziomek, ja go kojarzę tak z widzenia, on rzeczywiście zawsze w tym FUT jest tam do pomocy. Co najważniejsze, FUT Esports wrzuciło taki filmik, w którym zaprezentowało chłopaków w bardzo humorystycznej wersji. Nawet jeden z polskich graczy powiedział tutaj przekleństwo po polsku na tym filmiku, ale to może nie będę wam pogłaśniał, nie będę wam tego puszczał. Scenka zaczyna się tak, że Gero sobie ogląda telewizję, nagle wstaje, no i tutaj jest taki specjalny list, no bo na poprzednich finałach troszkę słabo poszło FUT Esports, na tych finałach rocznych, szybko odpadli. No i teraz właśnie chłopaki z polskiej ekipy mają tutaj dołączyć i poprawić to. Tutaj siedzi Nowy, tutaj siedzi Miał, no i patrzcie, już w nowych dresikach FUT Esports naprawdę bardzo fajnych z Adidasa, wszystko nieźle wygląda i jestem w totalnym szoku, bo nie spodziewałem się, że będzie to zmienione, że oni nie będą grali w Zecie i tym bardziej, że dołączą do FUT Esports. To jest naprawdę wielka, wielka e, taka sensacja nawet bym powiedział, no naprawdę, w życiu się tego nie spodziewałem, że coś takiego się tutaj stanie. Myślę, że jest to bardzo dobry ruch. FUT Esports to jest ogromna organizacja e-sportowa, która na pewno zadba o chłopaków i o to się martwić nie trzeba. Nowy nawet wrzucił specjalny post, gdzie napisał, że zrobią wszystko w barwach FUT Esports, żeby po raz kolejny zostać mistrzami świata w tym roku, więc miejmy nadzieję, że się uda rzeczywiście. Agero na swoim oficjalnym Twitterze wrzucił coś takiego, że oczywiście dołącza do FUT Esports, ale przed tym podziękował Zecie i napisał bardzo ładne słowa. Em, mając przywilej spędzania początku mojej kariery w najlepszej organizacji Brawl Stars wszechczasów, dostaliśmy wszystko, czego potrzebowaliśmy, aby odnieść sukces. I podziękował każdemu. Więc Gero bardzo ładnie się zachował, pamiętał tutaj o Zecie, że to Zeta wyciągnęła też do niego pomocną dłoń i no nigdy go nie zawiodła. Teraz przed chłopakami nowy rozdział, no w totalnie innej drużynie. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Ciężko mi się w ogóle będzie przyzwyczaić. Na sto procent podczas komentowania będziemy jeszcze mylili się z Venim i mówili, że to Zeta gra i tak dalej. No oczywiście teraz już trzeba mówić, że będzie to FUT, FUT Esports. I swoją drogą pomyślałem, że kupię za tą ikonkę. No kurczę, trzeba wspierać Polaków, <laughs> dołączyli tutaj dopiero co Zety ikonkę miałem, więc kolejna ikonka esportowa, która wjeżdża na moje konto, to ikonka FUT Esports. Myślę, że teraz wiele osób tak zrobi też.
Po tej informacji, po tym odcinku i że też to zakupicie. No i dobra, niech stracę. Kupuję też emotkę, mordeczki, nie ma co. Trzeba wspierać Polaków, emotka ze Stew, Food eSport, cały zestawik już mam, sprayu kupować nie będę. Szczerze, strasznie szkoda mi tych wszystkich osób, które mają ustawione w niku na przykład Zeta i tam dalej swój nick dopisany, no bo teraz już w Zecie nikt z Polaków grać nie będzie. Pewnie większość z tych osób pozmienia sobie niki i do, na początek niku teraz da Food. Tak jak chociażby zrobił to już Gero na swoim oficjalnym profilu, jak widzicie. Już wszystko jest zmienione, chłopaki mają tutaj ustawione food, mają ikonki ustawione, naprawdę ciężko się do tego przyzwyczaić będzie. Następnie wejdźmy sobie jeszcze do topki światowej, bo trzeba pochwalić Hyrę. Minął dopiero jeden dzień, yy, jest druga w nocy jak to nagrywam, a Hyra jak widzicie ma dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt cztery pucharki. No kurczę, on tyle pucharków wbił w jeden dzień, chyba nie wstawał w ogóle od telefonu, cały czas tylko grał i nawalał. Mocny chłop, w ogóle on ma sto cztery prestiże. Co za typ, nie mam pytań, nie? Potęga, naprawdę, Hyra jest za mocny. Możecie dać znać, jak dotrwaliście do tego momentu, kto u was w znajomych ma najwięcej pucharków. Jestem ciekawy. A w tym odcinku to na tyle, widzimy się dzisiaj najprawdopodobniej wieczorkiem na live'iku, jeśli zdążę. No i do zobaczonka, trzymajcie się, piona.